Podnoszę akacza. No i z akaczem od razu łatwiej, tylko mam jeden magazynek, a ich tu lądowało chyba. Ale nieważne.
From the dusty mesa, her looming shadow grows.
<laughs> Odbiega. Dobra. Ilu kumpli z nim wlazło? Aha. Świetnie, że się odbił ten granat, nie? Molo. Okej, są na dole. I to było na tyle. <laughs> O Jezu, uwielbiam robić takie team wipe'y, nie? To jest taki ubaw, kiedy ich jest czterech na przykład i ojejku. Lubię to. O kurde. Dobra. Dobra, tamten nie żyje, tego powaliłem. Ucieka do kumpla. Nie ucieknie. Kumpel jest za skałą. Pytanie. Pytanie, czy było ich więcej. Bo jeżeli było ich czterech, to jeden możemy zachodzić w tym momencie. Więc musimy być wyjątkowo ostrożni.
Robię sobie zadania na TPP. Więc mam nadzieję, że wytrzymacie jakoś. <laughs> Śmiesznie no tak wygląda niestety rozgrywka na TPP, nie? A na sole FPP próbuję ostatnio grać, powiem wam, i kurde bele. Jest to nie do wytrzymania, jak ludzie kampią strasznie. W sensie, wiecie, tutaj on wie, że ja tu jestem, my się wzajemnie widzimy, nie? Więc to zupełnie inna bajka, natomiast w FPP są kolesie, którzy po prostu zdobędą broń, idą do strefy, siądą w domku, wcelują się w drzwi i tam siedzą przez 15 minut. Ja pierdzielę. <laughs> To jest po prostu wykańczające, nie? Ciekaw jestem strasznie, co PUBG planuje na najbliższy czas, bo na chwilę obecną, wiecie, wyszło weekendy i tak dalej, nie? Aczkolwiek martwi mnie, że... Martwi mnie okropnie, jak niesamowicie SKS. Jak niesamowicie mało można... Gubię się myślami, sorry. Przy lutowaniu jest ciężko. W każdym razie jestem ciekaw. Niesamowicie mało trzeba, żeby spierdzielić wiele rzeczy. Jestem ciekaw, co teraz zrobił, jeżeli chodzi o content, bo fajnie to Shroud powiedział, że PUBG odkąd wyszło, tak naprawdę, jest cały czas tą samą grą. Tą samą. Dosłownie. I kurde bele. Przydałoby się zobaczyć więcej kontentu takiego naprawdę nietuzinkowego. Dużo nowych broni albo nie wiem, cokolwiek.
To czwóreczka jest, nie? Dobra. To czwóreczka. Nie wiedzą, że tu przyszedłem. Nie mają bladego pojęcia. Dobra. Trzeba skacze. Dobra. No ciekawe. Strzelę gdzieś tam do teamu, więc pewnie gdzieś tam będą biegli, nie? Oho. Mam cię. No dawaj, wychyl się, gościu. Musi podnieść kumpla, nie? Więc chyba, że jest ich więcej. Dobra, tam ci się podnoszą. O kurna. Dobra, złapiemy ich, jak będą. Okej. <laughs> Okej. Podnieśli się, ale jednego nie zdążyli. Dobra. Zostało ich trzech.
Dobra. Został jeden. Ała. Chybisz? Chybisz. Nice. Jeszcze zdążę, żeby mnie strefa nie biła. Okej. Aczkolwiek. Myślę, że to dobre zagranie. Nice. Dobra. No i gitara. Teraz byle w tych domkach następnych nikogo nie było. O kurcze. No i tym sposobem przegrałem ten mecz. Chyba że zaczną się z kimś strzelać. Aha. A czy ich jest więcej tam, okej? O kurde. Przegrałem to. Cholera. Niech to szlak. A tak dobrze szło, nie? To wszystko tylko dlatego, że tu na tych domkach są kolesie. Tylko dlatego. Dobra. Idziemy. Fuck, strefa idzie. Ja pierdzielę, nie dogonię jej. Fuck. Dawaj, dawaj. No i to mnie kosztowało. W sumie wszystko jedno. Na górze ktoś jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Muszę dolecieć już teraz, nie ma szans, żeby zatrzymać się. Chyba że do killa jakiegoś jeszcze zdobędę. Zabili mi go. No i dupa. Strefa wygrywa. O, ale nie fart.
From the dusty mesa, her looming shadow Hidden in the branches of the poison creosote.